Halo Bus, witam serdecznie. Jedziemy dzisiaj po coś nietypowego, po bardzo nietypowy samochód, a w dzisiejszym filmie będzie... Zostańcie do końca i na pewno się wszystko tutaj rozwinie. Pogoda nas dzisiaj nie rozpieszcza, natomiast jedziemy sobie ze spokojem. Fajny trip dzisiaj, ponieważ jedziemy po samochód. A po co w ogóle kupujesz ten samochód, tak a propos?
Z dwóch powodów. Zawsze chciałem mieć coś takiego i w sumie od dziecka korciło mnie, żeby mieć coś takiego indywidualnego i tylko jedynego w swoim rodzaju. Po drugie dlatego, że na moim kanale właśnie będę z tym samochodem, mam nadzieję, robił kolejny projekt i tam będzie można sobie od A do Z zobaczyć, jak trochę w domowych, trochę w amatorskich warunkach, oczywiście ze wsparciem osób, które się znają, można sobie zbudować taki nietuzinkowy projekt.
A dzisiaj w ogóle będzie mega klasyka polskiej motoryzacji. Jak już mówiłem, pogoda nas nie rozpieszcza w dniu dzisiejszym, ale to nic. Jesteśmy w drodze. W zasadzie kupujemy dzisiaj samochód. Znaczy nie ja kupuję, ale Łukasz kupuje. Samochód nietuzinkowy i dam wam malutką podpowiedź. No ale to jeszcze zobaczycie za chwileczkę dosłownie. W każdej podróży praktycznie, za każdym razem, kiedy gdzieś jadę, towarzyszy mi oczywiście kaweczka. Fajna jest ta trawa tutaj. Szkoda, że jej nie pociągnęli
Tak, żeby było do samego Krakowa, do działki mojej, no.
No właśnie, nie? To by było super, kurczę, ta trawa. I jesteśmy na miejscu. I teraz może obrócę się w tą stronę, żeby jeszcze tutaj nie zdradzać szczegółów, ale jesteśmy na miejscu. I właśnie w tym momencie będziemy odbierać autko. No i jak widzicie, Łukasz jest w trakcie pakowania tego całego sprzętu. Za chwileczkę będziemy wjeżdżać na tą lawetkę tutaj, którą przyjechaliśmy. Silnik z W202.
2.0.
2.0.
Jeszcze 2.2 wychodziły.
I on ma 193 konie?
2.0 silnik, ale widzę, że jest zagazowany.
Tak, dokładnie tak. Dokładnie.
Więc spoko, fajnie, fajnie. To jest jakiś handmade, czy co to jest? To jest handmade? W sensie ktoś to sam to robił? To jest taki projekt, aha, taki projekt, no.
Czegoś. To zbudował, ale to wiesz, jakby silnik to jest jedna sprawa, bo to wielu ludzi robi takie rzeczy, ale tu jest przełożony cały most, wał, skrzynia od Mercedesa, nie?
O, nie chcę się otworzyć, nie chcę wyjeżdżać.
Wow.
Nie chcę jechać tutaj.
Trochę stał.
Pokazuj właśnie, jak to zapalać, żebym wiedział, bo kiedyś kupiłem auto, a potem przez 2 tygodnie nie wiedziałem, jak je zapalić, nie?
Czyli trzymasz po prostu.
A jeszcze musi troszeczkę.
Jeszcze, no. Przegazuję go trochę.
Ja nie jestem aż takim super pasjonatem tego typu rozwiązań, ale no widać ogromny potencjał w tym samochodzie. Zobaczymy, co Łukasz z niego wykombinuje. Pierwsze odpalenie!
Co, wracasz?
Ty, no fajnie gada ten samochód. Naprawdę powiem wam, że spoko gada to auto, kurczę.
Pasy posprawdzamy.
Jasne.
No, podopinajcie sobie jak coś.
Podopinamy co trzeba. Jedziemy powoli, daleko nie jest, ale jednak no 2,5 godzinki drogi jednak jest.
No, powoli się przejedzie. Dobra.
Dzięki wielkie, dam znać,
Spoko.
Dzięki serdeczne.
jak tam gdzieś dojedziemy. Jakbym miał z czymś problem, wiesz, jakieś tam rzeczy takie, elektryka czy coś, będę do ciebie pisał, na ile będziesz pamiętał, czy tam mógł mi pomóc, to będziemy próbować walczyć.
Fajnie. Jasne, to dzwoń. Jasne, ile będę mógł, to pomogę, no. Spoko.
Za 2 tygodnie w niedzielę, jak się nic nie zmieni, będzie odcinek, będą 2 odcinki, będzie u mnie i będzie u kolegi drugi, więc sobie będziesz mógł do rosołu pooglądać.
No, no, no. Fajnie, zarąbiście.
Uciekamy, dzięki. Mamy wszystko, nie?
Dobra.
Dzięki wielkie. Na razie.
Dokumenty mamy.
Fajny projekcik, cały zmokłem, ale to nic, to nic, to nic.
No, powoli pojedziemy, zobaczymy, jak to się będzie zachowywać.
Fajnie, że już mamy to załatwione. Ja ci powiem szczerze, moje wrażenia pierwsze wcale nie jest tak źle.
I
O, widać, że chłopak serce włożył do tego samochodu, nie? Zwraca uwagę ten samochód. To jest niesamowite, że jednak takie auto, a kurczę, gdzieś tam powiedzmy z pozoru wyglądające jak, no jak rupeć, nie? Na tej zasadzie.
jak trup!
Jak trup, dokładnie.
Nie.
A kurczę, a prawda jest taka, że zwraca tą uwagę, nie? To jest aż niesamowite po prostu. No i dlatego też fajnie, fajnie w takie coś inwestować i być może coś pozytywnego to przyniesie. Jeszcze się z wami tutaj nie żegnam. Dojedziemy na miejsce, tam czeka nas jeszcze jeden samochód, też z serii właśnie takiej polonezów, ponieważ brat tego tutaj pana również ma taki projekt, gdzie przerabia swojego poloneza, więc chętnie go też zobaczę, coś może tam ponagrywam. No i tyle. Jak myślisz, udany zakup czy nie?
To się okaże za 2 tygodnie, jak już go trochę porozbieram. Ale myślę, że tak.
Ty, to są winiary te takie te? Czy to nie są te same? To nie są te same.
Nie, to jest ta sama nazwa, ale to nie jest ta miejscowość.
A, myślałem, że to jest to. I jesteśmy na miejscu, proszę bardzo. To jest ten, co kupiliśmy dzisiaj.
A to jest, moi drodzy, ten, który właśnie miałem wam pokazać. Widzicie to? Jest świeżo pomalowany i wygląda naprawdę całkiem, całkiem, ej, na żywo. A to jest właściciel tego oto samochodu.
Można to tak nazwać, samochód.
<laughs> Ale wygląda, chłopie, wygląda lepiej niż wtedy, co go widziałem, ej.
<laughs> No, bo wtedy już ta folia była taka, nie?
No. W tym miejscu zaczynaliśmy dzisiejszą podróż i w tym miejscu ją kończymy. I tak naprawdę można by było sobie tutaj dużo jeszcze dopowiadać o tym samochodzie, który zakupiliśmy. Natomiast wydaje mi się, że jeśli zaobserwujecie tego tutaj pana, to na pewno będziecie widzieli, co tam dalej w trawie piszczy.
A jeśli to zrobicie, to na pewno też tam zobaczycie Chrisa, dlatego myślę, że warto.
Tyle. Dzięki serdeczne.
Cześć!
Trzymajcie się. Na razie, cześć, hej.